Nowa Polska Federacja Freakfightowa wzbudziła ogromne kontrowersje, ogłaszając walkę sobowtóra Putina z sobowtórem Zełenskiego.
Sobie Rewo obejrzymy. Góra.
Paris Platynow ogłosił powrót na Twitch.
To jest kurwa. Trzeba być takim pierdolonym idiotą, żeby wymyślić coś takiego jak ten Antek. Kurwa, trzeba być takim jebanym kretynem. Ja nie, nie, nie mam po prostu kurwa. Nie mieści mi się to w głowie. Jak można mieć tak napierdolone.
Isamu zbiera brudy na firmę, która zagroziła mu pozwem, a ekipa wycofała swoje produkty ze znanej sieci sklepów i zapowiedziała specjalne charytatywne streamy na rzecz Ukrainy z udziałem znanych influencerów. Witam was w nowym odcinku z podsumowaniem najciekawszych informacji z sieci i lecimy z pierwszym tematem. Paris Platynow po długiej przygodzie z Facebookiem powraca na
Antek nie jest tylko prowadzącym konferencji, to nawet jeżeli jest, to jest i tak kurwa kretynem, że się zgodził na coś takiego, żeby wystąpić. wystąpić. Jakby cała jego twarz kurwa znikła, tak jak wydawał się nawet fajnym aktorem, no to teraz jest kurwa dla mnie totalnym kretynem, jeżeli się zgodził na to, żeby reklamować coś takiego. No kurwa, no trzeba być skończonym idiotą. A jeżeli ktoś, ta osoba, która to wymyśliła, to już w ogóle.
Twitcha. Tutaj warto wyjaśnić, że swego czasu Facebook płacił streamerom za transmisję i były to naprawdę duże sumy. Później zaczął zmniejszać te kwoty, aż ostatecznie w sieci pojawiła się informacja, że Facebook nie będzie przedłużał kontraktów z twórcami, aka nie będzie im płacił. Prawdopodobnie to był jeden z głównych czynników, dla których Paris zdecydował się na powrót na Twitcha.
Bo powiem tak, no tutaj przychodzę jak szef, nie, do pracy, tu szef, nie, ja mówię ten ban, ten ban, dwieście widzów, w***ane, k***a, tak płacą. A tam, to już wiesz, każdy, dziękuję za słupka, dziękuję za biciki, k***a, mega taniec, k***a, tego szybkiego, wiesz, trzeba wszystko będzie robić. Ja p***, może nawet Agnieszkę będę musiał pokazać na, na streamie, żeby coś u, u, uciułać. <laughs> Więc myślę, że będzie grubo. Ale co, swoje, swoje zagarnąwszy, mogę iść być banowanym tam, gdzie trzeba być banowanym. To nas pewnie czeka. No fajnie było trzy lata się opierać na Facebooku, ale koniec tego, koniec tego, widzowie.
A to prawda akurat.
I to była zapowiedź z połowy marca, natomiast pierwszego kwietnia Paris wrzucił potwierdzenie, że rozpoczyna przygodę z Twitchem. Ze względu na datę cały czas było ryzyko,
Tak bym się zatrzymał na chwilę, bo tak każdy teraz, każdy kto był na Facebooku teraz kmini, gdzie spierdalać, nie? Bo mamy Twitcha, mamy YouTube'a i mamy kurwa kolejnego gracza nowego. Oglądałeś konfę? Tak, oglądałem. Znaczy chwilę tylko oglądałem. Chwilę nie oglądałem. Mamy kurwa Trovo, czyli jedną e, nową platformę, która ma wyjebane na poprawność polityczną. I to jest kurwa ciekawe. I to jest ciekawe, że raz, kurwa, jest, są na niej pieniądze, dwa, jest poprawność polityczna. I jak koks, nie można już biletów kupić. Znaczy wiesz, no nie można biletów kupić ze względu na to, że jest dużo zajebistych twarzy, ale tak jakoś dymów kosmicznych nie było, nie? Zapowiadają się fajne, fajne walki, ale be, bez, bez szałów na tej konferencji, tak powiem. Trovo się nazywa. I to jest platforma, która powstała dwa lata temu. W dwa tysiące dwudziestym roku. Jestem w chuj ciekawy, jak ona się będzie rozwijać, powiem wam. Bo jeżeli rzeczywiście Twitch będzie szedł w tą stronę, którą idzie, to w którymś momencie Jeżeli nie będzie próbował zatrzymać ludzi u siebie, to będzie problem, nie? Bo już YouTube podkupuje przecież tych największych i to jest tylko kwestia czasu, kiedy ludzie zaczną spierdalać też Twitcha. Jestem ciekawy, czy będzie jakaś kontra ze strony Twitcha, czy się w końcu obudzi, że jest kurwa... Może być problematyczne zaraz. Yy, I Dobro pewnie też tam pójdzie, bo z nimi ugadywał wstęp do umowy. Tak, słyszałem, że właśnie Dobro najprawdopodobniej też na Trovo to pójdzie. Ale no tak, to jest nowy gracz. Już nie jednego takiego nowego gracza mieliśmy, jeżeli chodzi o rynek ee, streamerski, streamowania gier. Pytanie, czy to nie będzie kurwa powtórka z Mixera, nie? Z ciekawości w takim razie można tam rzucać N-wordami i T P bezkarnie w takim razie? No na to wychodzi, że najprawdopodobniej tak. Znaczy, no pewnie z umiarem, jeżeli będziesz jakimś ultrarasistą czy seksistą, to e, może bana dostaniesz, ale nie będzie to tak, wiesz, wywindowane jak na Twitchu, że ktoś ci przez przypadek N-worda jakiegoś napisze, albo coś ci się wymsknie yy, i, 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 i dostaniesz bana, nie? Ciekawy jestem, jak to będzie się rozwijać. I ciekawy też jestem, czy po czasie na przykład ta platforma nie zostanie zjebana i zacznie też yy, te swoje, swoją po- politykę trochę ucieśniać, nie? Paris miał czternaście widzów dzisiaj? A widziałem, widziałem. Znaczy dobrze, dobrze. Ja wam mówiłem też niejednokrotnie. Jak przychodzi jakiś duży gracz na Twitcha z Polski, każdemu kurwa z ludzi, którzy siedzą, się to opłaca. Jakby wtedy jest większa szansa, że każdy ze streamerów na tej platformie dostanie jakiegoś widza od niego. Więc, więc, więc spoko. A Paris dojebany, dojebany content robił, więc, więc bardzo się cieszę. Ale też bym e, był ciekawy zobaczyć, jak się po prostu będzie to Trovo rozwijać. I ten YouTube. Bo się mogą naprawdę dziać w chuj ciekawe rzeczy przez najbliższe parę lat. Babę z siurem czy faceta z, wega- z weganą? O. Facet z weganą brzmi konkretnie. Bo nie dosyć, że kurwa mogę mieć faceta, który wygląda jak Billy Harrington.
Ryzyko, że to haha żart na Prima
Baba z siurem? Baba z siurem też kurwa spoko wyjście.
Aprilis. W finale okazało się, że nie, faktycznie nie żartował i odpalił krótki, bo trzy godziny streamek na Twitchu. Społeczność przywitała go z otwartymi ramionami, bo w szczytowym momencie było ponad trzynaście tysięcy osób.
Jak masz babę z siurem, to możesz szerma- szermierkę uprawiać, kurwa.
Niestety widzowie przywitali go również donatami słowami.
No nie, no tak nie może być! Mać! Dobra, wyłączę donaty, z tym. Mać! To niezły powrót w osiem minut. Sorry Twitch Administration, sorry Twitch Administration, it's my big mistake, mistake.
Biorąc pod uwagę humor Parisa oraz restrykcyjne i zaostrzające się zasady na Twitchu, całkiem zasadne wydaje się pytanie, ile przetrwa na tej platformie.
To też właśnie Makilki o to chodzi, że Chciałbym znaleźć, jakie mody mamy wgrać.
Czasem ciężko się odnaleźć w gąszczu nowych, zakazanych słów, nie wspominając już o banach za totalnie losowe rzeczy.
Baba z siurem, co jak major wygląda? <laughs> O kurwa.
W razie czego zawsze w zanadrzu pozostaje YouTube, gdzie mimo wszystko jest więcej luzu. Zdecydowanie mniej przyjemne doniesienia pojawiły się od Isamu, który ogłosił na Twitterze, że firma Actina grozi mu pozwem. W skrócie chodzi o komputery, które Isamu zakupił od tej firmy i które jego zdaniem są wadliwe. Szymon publicznie mówił, co sądzi o tej firmie i jak widać jego ocena nie spodobała się właścicielom, którzy zażądali przeprosin. Firma, od której zakupiliśmy łącznie trzy komputery działające w kratkę, a przeważnie niedziałające, które musiałem naprawiać u konkurencji, właśnie dziś wysłała mi pismo, w którym żąda ode mnie przeprosin w okresie siedmiu dni, bo inaczej dostanę pozew.
Słodko śpię.
Actina, czy wam się czasem sufit na łeb nie zawalił? Sprzedajecie coś, co nie działa i jeszcze mam was przepraszać, bo mówię, że mi i mojemu znajomemu sprzedaliście syf. Jest takie powiedzenie w Polsce, zresztą brzydkie, nie strasz, nie strasz. W związku z takim rozwojem
Kurwa, naprawdę? Ja pierdolę. Robisz coś kurwa chujowo? Wysyłasz do kogoś sprzęt, który jest kurwa zjebany. Masz problem z jakby poprawieniem tej wysyłki. Powinni, wiesz, zareagować, szczególnie jak wiedzieli, że wysyłają kurwa to do osoby publicznej. A wiedzieli, że Szymon jest osobą publiczną, bo z nim wcześniej kurwa współpracowali. Trzeba być skończonym kretynem, <laughs> żeby kurwa wysłać coś rozpierdolonego do takiej osoby i oczekiwać, że się wypowie dobrze o danej firmie, nie? Jakby <laughs> wow. Jeszcze też trochę inaczej by było, gdyby on dostał te komputery, ale on je zakupił. Tym bardziej, że zapłacił za nie pieniądze i dostał syf, więc miał kurwa prawo powiedzieć, że zrobili chujowo.
mnie przeprosin w okresie siedmiu dni, bo inaczej dostanę pozew.
Myślałem, że będzie się dało.
Actina, czy wam się czasem sufit na łeb nie zawalił? Sprzedajecie coś, co nie działa i jeszcze mam was przepraszać, bo mówię, że mi i mojemu znajomemu sprzedaliście syf. Jest takie powiedzenie w Polsce, zresztą brzydkie, nie strasz, nie strasz. W związku z takim rozwojem spraw Isamu postanowił zebrać opinie innych ludzi, którzy zakupili sprzęt z firmy Actina i którzy również mają z nimi problemy. Podszedł do tematu na poważnie, bo od razu prosi ludzi o maile z opisem sytuacji oraz potwierdzenie w postaci screenów z dowodem zakupu. Co ciekawe, swego czasu Actina była jednym ze sponsorów Pompa Teamu, ale i tutaj okazało się, że ich współpraca nie była udana. E, ale tak swoich pozwami straszyć, zachowanie typu niepocieszające Actina. Swoich oni zerwali umowę, nie płacili za reklamę i tłumaczyli to zmianami kadrowymi.
No kurwa.
Najgorsza firma do współpracy, wydymali pakt, później nas. Tak swoją drogą swego czasu podobne zdanie na temat Actiny wyrazili Mergani czy Meduza, ale dla równowagi zajrzałem na profil Actiny i okazało się, że współpracują z Paszą, który jeszcze nie tak dawno reklamował
To to jest, nie wiem, tak jakby w tym momencie przyszedł właściciel T B N Donation i powiedział mi, że kurwa pozew mi pierdolnie, bo okradł mnie tylko na dwadzieścia tysięcy.
ich komputer oddawany na cele charytatywne.
I że go kurwa oczerniam.
Współpracowali również przy okazji obozów Pasza Gaming Camp, tak więc nie była to jednorazowa akcja.
Siemanko, z tej strony Papito, właśnie jestem w siedzibie Actiny, gdzie podpisałem oto ten sprzęcik. Jeśli chcesz mieć stałe F P S-y, strzelać piękne heady, to właśnie będzie można go wylicytować, tą maszynę na Allegro charytatywnie.
Jeśli Actina nie żartowała, to zapewne wyśle zapowiadane pismo, a tym bardziej jeśli Isamu zbierze informacje od ludzi i wrzuci na ten temat film. Także szykuje się tutaj drama youtubera z firmą, ale co z tego wyniknie, czas pokaże. Teraz będzie nieco o ruchach ekipy, która jeszcze bardziej zaangażowała się w pomoc na rzecz Ukrainy. Na oficjalnej stronie Ekipa Holding pojawił się wpis, z którego wynika, że spółka poprosiła, aby wycofać z Auchan wszystkie produkty z logo ekipy.
A czy kradli? Yy, dojebali mi dotacje z kurwa całego roku.
W związku z agresją rosyjską na Ukrainę oraz ze względu na kontynuowanie w Rosji działalności Auchan, zarząd Ekipa Holding S A w porozumieniu z twórcami należącymi do ekipy podjął decyzję o wystąpieniu do wszystkich partnerów produkujących i dystrybuujących towary sygnowane marką Ekipa o niezwłoczne wycofanie ich z placówek grupy Auchan.
Firma. Ale się nie da nic zrobić.
Zgodnie z uzupełniającym tweetem wujka Łukiego dotyczy to zarówno obecnych, jak i zaplanowanych produktów, które mają ukazać się w tym roku. Także tutaj dobry ruch ze strony ekipy i nie jedyny, bo niedługo wystartuje również projekt Dom dla Ukrainy. W ramach akcji Dom dla Ukrainy przygotowaliśmy wyjątkowe e-sportowe wydarzenie. Wezmą w nim udział najpopularniejsi gracze polskiej sceny gamingowej. Codziennie przez dwa tygodnie będziecie mieli możliwość uczestniczenia w różnych streamach, oczywiście z możliwością wpłacenia donate'ów, których całość zasili naszą zbiórkę Dom dla Ukrainy.
Kto tam bierze udział?
I teraz warto powiedzieć, o jakich wydarzeniach wiemy już teraz, bo wśród nich znajdziemy między innymi Wieczór Gier z Nitro, Fortnite z Frizem i Evronem, czy przedłużany stream z Nieuczesaną.
Między innymi ja będę prowadził streama. Będzie powrót meczu przyjaźni w FIFA, coś na co długo czekacie i też z ekipą tutaj starą pompa teamową planuję zagrać w jakieś gierki, których dawno nie było na streamie.
Slay Kasik, a czyli chyba Bilaudy. Nie wiem, czy Shini jest w Bilaudzie. Bilaudy takie rzeczy ogarniają. Fajna, fajna sprawa. Jest tu gdzieś strona do tego? Oho. Aj, to tylko łódzkie menele się klepią pod oknem.
Więc no, więcej info będziecie mieli na dniach.
Także wart uwagi ruch ze strony ekipy, która zapowiadała, że podejmie długofalową pomoc, do której każdy z Was może dorzucić swoją cegiełkę. W opisie do filmu dodałem link do zbiórki. I tak jak w Polsce organizowanych jest wiele niesamowitych akcji na rzecz pomocy Ukrainie, tak niestety pojawiły się również takie wybryki, tak głupi i absurdalny koncept jak Royal Division. Jest to nowa federacja freak fightowa, której włodarzem, jednocześnie prowadzącym jest aktor Antoni Królikowski. Nawiasem mówiąc, z tym włodarzem to ciekawa sprawa, bo firma Royal Division jest zarejestrowana na Bartosza Anaszewskiego, no ale być może są tu jakieś inne powiązania. Od jakiegoś czasu śledziłem ten projekt, bo
Kurwa, Fermi! Ja pierdolę! Bleh. Chuj, nie będziesz dostawał tych smaczków. O ja pierdolę. Bo dzisiaj się uczyliśmy, kurwa, siadać. Eee, kurwa! Eee, kurwa, fuj! Ja pierdolę. Kar y, dostawał smaczki dzisiaj. Dużo smaczków. No i zdecydowanie mu nie służą.
Do wyjebania te smaczki.
Byłem ciekaw, czym chcą się wyróżnić na tle innych federacji, no i niestety wyróżnili się w najgorszy możliwy sposób.
Nie zwalają na nie, no psoje to bym powiększy, powąchał.
Zawsze chciałem uratować świat. Panowie, pogadacie ze sobą trzydziestego, dobra?
Okej.
trzydziestego, tak? Panowie.
Okej. trzydziestego. trzydziestego będziemy siebie okładać. I tak przegrasz.
Арена покажет все.
A.
Arena pokaże.
Okej.
Organizatorzy postanowili sprawdzić, jak to jest upaść na samo dno i ogłosili swój main event, którym okazało się starcie podróbki Putina z podróbką Zełenskiego.
Ja pierdolę.
Doskonale zdaję sobie sprawę, jak to brzmi, też byłem w szoku, gdy to zobaczyłem, ale niestety Royal Division postawiło na promocję nawiązującą do wojny na Ukrainie. Co ciekawe, być może ze względu na aspekt prawny,
Pamiętacie, co wam mówiłem na samym początku, gdy sytuacja światowa się trochę zmieniła? Że to jest największe skurwysyństwo. Minimalna korzyść, nawet wycierana mordą, kurwa, charytatywnego jakiegoś przedsięwzięcia, to jest spierdolone skurwysyństwo. I to jest gigantyczna eskalacja tego skurwysyństwa. To jest takie sto dziesięć procent bycia zjebem.
Królikowski ani razu nie wypowiedział słowa
Pierdolenie, że to będzie charytatywnie z walki, ale siopę też kurwa swoją zgarną. Zrobili to tylko i wyłącznie po to, żeby zareklamować kurwa swoją spierdoloną galę i zarobić z tego kurwa procent, a procent jakiś dać na Ukrainę rzeczywiście. Jebanie farmazonów.
Putin czy też Zełenski, ale jest to ewidentne nawiązanie, którego nie trzeba tłumaczyć.
trzydziestego kwietnia w Opolu dojdzie do naprawdę ciekawej walki, z której dochód zostanie przekazany na pomoc Ukrainie.
Obrzydliwe kurwa.
Sława Ukraina!
Слава героям!
Absolutnym hitem jest wypowiedź Tomasza Olejnika, który jest jednym z ogłoszonych zawodników i na kanale którego była transmitowana
<laughs> O kurwa! To było najsłodsze, co w życiu zrobiłeś, Ferdi. Zrobił tak, że wyszedł z tego, wyszedł ze siedziska swojego, stanął na środku, otrzepał się i rozjechał się tak kurwa rękami pff, plackiem.
konferencja. Stwierdził on, że ludzie źle odebrali walkę wieczoru, zaczął tłumaczyć, że chodziło o zebranie funduszy na pomoc Ukrainie przy wykorzystaniu zasięgu zawodników. To jest tak absurdalna wypowiedź, tak głupia i tak prowokacyjna, że aż brak mi słów. Przecież to oczywiste, że zestawienie fake Putina z fake Zełenskim z założenia było głównym filarem marketingu i dało większy rozgłos niż wszyscy zawodnicy razem wzięci. Wychodzi więc na to, że federacja promuje się nawiązując do wojny na Ukrainie i jeszcze próbuje sobie wycierać mordę charytatywnością. Wstyd, po prostu wstyd.
Wszystkim chciałbym się teraz wypowiedzieć na temat wczorajszej konferencji, ponieważ dużo osób źle ją odebrało, a mianowicie przez walkę wieczoru, tak? A chodziło tylko i wyłącznie o to, żeby z walki wieczoru dochód przeznaczyć na pomoc Ukrainie, żeby ten rozgłos, który zrobi ta gala, jakoś wykorzystać, żeby pomóc wspólnie. No i tylko o to chodziło. A ludzie niestety źle to odebrali. My jako internetowi twórcy po prostu chcieliśmy wykorzystać nasz zasięg, żeby zrobić coś, o czym będzie każdy mówił, żeby, żebyśmy mogli wszyscy wspólnie pomóc. Więc taka była tego inicjatywa.
W nawiązaniu do
Kurwa.
Jak mogliście dać jakiegoś... Nie no... Zbyt dużo brzydkich słów mam po prostu na języku w tym momencie w kierunku do tych osób. Pomijając fakt, że to jest jakaś kurwa marionetka pierdolonego kamerzysty. Jeszcze kurwa się wypowiada, że źle go kurwa zrozumieli. Nie, jesteś po prostu kretynem zajebanym. Kurwa ławka w parku rozpierdoliłaby cię w teście na inteligencję, ty kurwa idioto jebany. Dlatego wchodzisz i wpierdalasz się w takie bagno, no. Co za kurwa debile.
Bojkotu M M A V I P wiele osób zaczęło pisać do Stanowskiego, prosząc, aby wykorzystał swoje wpływy do zablokowania Royal Division. Nie musieliśmy długo czekać na jego reakcję, bo jak sam napisał na Twitterze: nie musicie pisać mi setek wiadomości tu czy na Insta, widziałem Królikowskiego i wiem, że trzeba się nim zająć. Z jednym się nie zgadzam, że to słaby aktor, zrobienie czegoś dramatycznie złego nie odbiera talentu aktorskiego, a on akurat talent ma. Poza tym do rozjechania. Być może tym razem Stanowski nie będzie musiał aż tak angażować się w temat, bo już teraz pojawiły się pierwsze ruchy wskazujące, że prawdopodobnie gala się nie odbędzie ze względu na kontrowersje. Jako że z założenia Royal Division miało być zrealizowane w Opolu, to wszystkie oczy zostały zwrócone na tamtejszego prezydenta, a ten wyraził jasne stanowisko. Nie ma mojej zgody na galę M M A, której elementem miałaby być walka pomiędzy pseudo-Putinem i tak dalej. Opole pomagał uchodźcom i walczącym Ukraińcom, podobnie jak Polska. I będziemy to robić dalej. Organizatorzy pseudogali nie uprzedzali miasta o tak paskudnych pomysłach, na pewno na to nie pozwolimy. Podobne zdanie już na zapas wyraził Tobiasz Bocheński, wojewoda łódzki, który napisał, że nada, nie próbujcie eksportować tego do łódzkiego. I to jest jedna pozytywna przesłanka, natomiast druga to wątpliwości ogłoszonych do tej pory zawodników, którzy twierdzą, że nie mieli pojęcia, jaka będzie walka wieczoru. Wielu z nich nie popiera tego, co się wydarzyło, o czym poinformowali na Insta Stories i tutaj kilka przykładów. Wczoraj działo się dużo na konferencji, niestety nie wiedziałem nic o main evencie, jak pewnie pozostali uczestnicy. Mam nadzieję, że federacja zmieni swoje zdanie i wymyśli coś innego, z góry przepraszam was. Także ja o main evencie nic nie wiedziałem, posługiwanie się wojną Rosji w Ukrainie do rozrywki sportu nie leży zupełnie po drodze z moimi wartościami.
Nawet Bagieta kurwa się skapnął, że jest to nie okej. Kto to jest Boczek?
Strasznie mi głupio, bo wiem, że będę teraz tym kojarzony, a zupełnie takich rzeczy nie popieram. Dla sprostowania osobiście nie miałem pojęcia o szczegółach main eventu, kto będzie walczył
Kto tu walczy kurwa? Kto to jest Kornel?
i z kim, dlatego dla mnie to również nieciekawa sytuacja.
Sam, sam pomysł, jeżeli chodzi o prezydenta Rosji i Ukrainy, jest spoko, jest kreatywnym.
Aha, TikToker, dobra.
Tylko nie to miejsce. Znaczy może miejsce okej, ale nie ten czas. No a niestety, ale to są po prostu, to są federacje freakowe. Jak czegoś nie ma, jak nie ma dymów, to wiesz, to... A niestety, tak to już jest.
Nie twierdzę, że zawodnicy
No nie, no kurwa, ja pierdolę. Następna gównogala. <laughs> Jakby próbujesz ją reklamować z jebem od kamerzysty po raz kolejny. Już było wiadomo, jak nawet sam kamerzysta nie działa, to jakieś kurwa jego gówno z buta nie zadziała tym bardziej. I kurwa Marcin Mazur? Nie, no kurwa, co oni robią, no?
kłamią, ale jednak dziwi mnie, że nie zainteresowali się, dlaczego zmieniono lokalizację konferencji. Nawiązuję tutaj do posta na Instagramie Royal Division, który został opublikowany trzydziestego pierwszego marca, z którego jasno wynika, że main event będzie niesamowicie kontrowersyjny.
Olejnik to ich największy twórca, by the way. Ja pierdolę.
W każdym razie teraz zawodnicy wiedzą, że chodzi o fake Putina i fake Zełenskiego i pytanie, co zrobią z tą informacją. Prawda jest taka, że w dużej mierze to od zawodników zależy, czy gala się odbędzie. Oczywiście mam tu na myśli zawodników, którzy już zostali ogłoszeni, jak i tych, o których jeszcze nie wiemy. Warto
Robienie w tym momencie jakiejś dodatkowej gali to już jest waste mamony totalny. Jakby mamy High League'a i mamy Fame M M A. Jakby nie ma kurwa więcej twórców. A nawet jeżeli będzie jakaś nowa gala, to nie będzie was stać kurwa na twórcę, który sprawi, że ta gala się zwróci. No nie ma chuja. To już, to już jest totalnie przejedzone. Nie? Jakby marnowanie pieniędzy czyichś. To jest przecież, nie wiem, która już gówno gala, jakby gówno gala, z piąta? Nie wiem, chyba żeby wymyślili, żeby się napierdalali aktorzy, okej. Tylko to, to, by, to by była jakaś kurwa nowość, nie? Bo nie napierdalają się ludzie z internetu, tylko ludzie z telewizji. I może jak mają tego Antka Królikowskiego, to może by sobie znaleźli takich pięciu Antków, kurwa, co by się napierdalali, a nie byli włodarzami. To by miało sens, nie? Ale no już kurwa bierzesz piętnastoletnich tiktokerów, niech się napierdalają, a po godzinach idą kurwa tańczyć do muzyczki. Żak versus Karolak, jo pierdolę. Czajcie ten Barcisia na przykład z, z Karolem, nie pamiętam. Karol jak miał na imię? Znaczy nazwisko, ten aktor, to był chyba Żak. Cezary Żak, tak? Tak, Cezary Żak. Żaka kurwa z Barcisiem. Pojedynek. Norka z Karolem. Nie, no nie, nie Wojtyłą, nie, nie, nie.
aby mieli świadomość, że dalej promując to wydarzenie swoją twarzą są warci tyle samo co organizatorzy.
Doris, dziękuję serdecznie za prime. I to nowy! Pierwszy, najważniejszy, diabełka.
Tutaj miałem zakończyć tego newsa, ale okazało się, że na profilu Królikowskiego pojawiło się oświadczenie federacji.
Magda Gessler z Makłowiczem i na przykład nie żadnej M M A czy K jeden, tylko kurwa typowo, wiesz, wrestling.
Nagle okazało
Muszę się nauczyć wrestlerskich ruchów i będą się kurwa rzucać jak Triple H, wiesz o co chodzi. Wyobrażacie sobie taką Magdę Gessler, co się wspina kurwa na, na słupek i z saltem napierdala Makłowiczowi na łeb tyłkiem? Piękna rzecz. Yy, oni nie są takie głupie i zapewne kaski im nie pasuje? Chodzi ci, że nie brakuje? Czy... No nie, no nie stać po prostu takiej gali. To jest tak samo jak tutaj. Wypierdolili hajs pewnie cały na Antka i wzięli jakiś paziów. Myśleli, że Antek to rozpromuje, a Antek nie ma takiego przebicia. No kurwa, <laughs> stary. Pierdalasz yy, zdjęcie na Instagrama i w osiem godzin robi ci pięć tysięcy obserwujących. I to jest gościu, który ma promować kurwa całą galę i jeszcze robi tak kontrowersyjne zdjęcie, które powinno zapierdolić viral, yy, viral totalny. Myślałem, że moje zdjęcie po dwóch dniach by kurwa zrobiło tyle, jakbym wstawił zdjęcie obsranych gaci przy sraniu, nie?
Okazało się, że to była jedynie akcja marketingowa i że takie starcie w ogóle nie miało mieć miejsca.
Więc totalny syf po raz kolejny.
Organizatorzy ponownie próbują się ratować charytatywnością, co dla mnie jest w tym momencie tym bardziej obrzydliwe. Jak widać, pali im się grunt, być może zawodnicy faktycznie postanowili zrezygnować ze współpracy i tym samym skala prowokacji po
Do it. Przerażające jest to, że trochę was znam, widzowie, i najprawdopodobniej takie zdjęcie by było najpopularnie- najpopularniejsze na moim profilu. <clears throat>
prostu ich przerosła. Nasza prowokacja wynika z tego, że w dzisiejszym świecie największą oglądalność i największe zasięgi, a co za tym idzie, największe możliwości finansowe dają kontrowersje, bo to one są dziś najbardziej pożądane przez was, naszych odbiorców, o czym świadczy ogromny szum medialny. Chcemy zwrócić uwagę na to, co wyprawia się na Ukrainie i możemy zapewnić realną pomoc. To jest cel naszej akcji, zebranie środków na pomoc przyjaciołom
Możemy to sprawdzić, a później na przykład yy, muszę wstawkę z Instanta nagrać i <laughs> jest taka storka, ktoś wchodzi, kurwa, ale fajny typ się wydaje, wejdę na jego profil, <laughs> ostatnie zdjęcie, obsrone, spuszczone gacie, kurwa.
z Ukrainy, z którymi jesteśmy całym sercem.
Koks!
W dalszej części Królikowski narzeka, że został źle zrozumiany i że, uwaga, pojawiający się hejt utrudnia artystyczny przekaz. Intrygująca jest wzmianka o samych sobowtórach, bo prowadzący w jakiś sposób poznał historię ich przyjaźni. Jeden z widzów podesłał mi reportaż wykonany przez T V N, gdzie była opisana historia właśnie tych sobowtórów. W skrócie, panowie są w międzynarodowej grupie sobowtórów, stąd mieli do siebie kontakt i w tej kryzysowej sytuacji
No ale tak jak e, Zełenskiego jeszcze wygląda w miarę podobnie, tak, już abstrahując od całej tej sytuacji, no to kurwa, <laughs> ten klon Putina nie wygląda w ogóle jak Putin, nie?
była to znajomość na wagę złota. Faktycznie to ciekawa historia, więc tym bardziej szkoda, że została wykorzystana w tak bezsensowny sposób. I to wszystko, co przygotowałem dla was w tym odcinku. Wracam do streamowania.